Obrazem. Tym razem.
Dzień dobry. Tu wasz pan.
Czemu
Jak leci? Dzieci?
Przygód w życiu miał niemało, ale nic mu stało.
Wchodzę na czat. Hej.
Na widok czasownika spotkań
O. Mikołaj?
raczej się z nim unika.
Mikołaj, Mikołaj. Dzień dobry, ale...
Nie na widok czasownika spotkań raczej się z nim.
Mikołaj... Skąd jesteś, Mikołaj? Cześć, Krzysiu.
Ja nie pisałem,
Miki, napisz, skąd jesteś, bo nie kojarzę.
powiem coś.
Tośka, cześć! Dzień dobry, Wajgor. Wajgor, pozdrawiam. Nie wiem, skąd jesteś, jakbyś napisał. Czy z tej planety? A, Tośka, tym razem inne konto, no dobra. Mamunia pozwoliła. Dobra. Filipek, uważaj, bo mi dotkniesz tutaj i mi zepsujesz wizję. Ogórek 252, dzień dobry. No chodź, Filip. To jest szósta klasa, to wiesz. Czekaj, tutaj oni będą pisać. Ale na razie możemy tutaj czytać. Mikołaj to...
Ale weź się posuń, bo ja też chcę być.
A, Oskar, cześć. Ej, no bo...
Ja też chcę być.
Gdzie jest? No tu już jesteś, już jesteś.
Ale ja się nie widzę.
No tylko tu jest opóźnienie akurat, wiesz.
Aha.
No, a widać nas tu, o.
O, dobra.
Posuń się trochę, no.
Nie widziałem siebie, no.
Tutaj czytamy czat. <clears throat> Tu występujemy. Tu napisała Tośka. Tutaj Oskar. Dobrze, Oskar, że jesteś, fajnie. Kto to jest Ogórek? Kto to jest Ogórek? Wajgor, Igor. Aha, <laughs> Wajgor. <clears throat> Niezła ksywka, fajnie. Dobra, Senpai! Senpai, Wiki, cześć. <clears throat> Staruchy. Kto to są staruchy? Tośka. <laughs> A, jest pewnie Maja.
Nie jestem staruchem.
No, Majka, zaraz ci pokażę, jak to się gra w końcu. To sobie wyjaśnimy, dobra. A ty nosa dmuchaj. Idź no tam.
No, dmucham.
Dobra. Zaraz będzie trąba. Filip dzisiaj dmucha trąb. Jeszcze się śmieje. Boże, wyszedł na balkon i od razu katar złapał. Nie wiem.
No dosyć długo byłem na balkonie.
No właśnie, no.
I
Dobra. O, Kornel, to ty jest Ogórek. <laughs> No, cześć, Kornel.
jakieś, byłem jakieś
Dobrze cię widzieć, przynajmniej jak piszesz.
20 minut.
Tak, 20 minut.
Więcej.
Dobra, dobra. Położyłeś się na balkonie na pufie i zmarzłeś.
Nie, nie było tak zimno.
No nie. Tak to ci się wydawało. Wiosna to jest taka złudna, wiecie. Wiosna jest złudna. Uważajcie z pogodą, uważajcie z przebywaniem, bo słoneczko słoneczkiem, ale jeszcze jest zimno w powietrzu i na ścianach, i na murach, i tak dalej.
O, mam konia, koguta. O kurde.
No. Dobra, no bo pan powiedział, że to szósta klasa to staruchy?
Dobra.
<laughs> Poważnie? A no, kiedyś tak, tak. No wiecie, jak ja mam do czynienia z takimi
No ale ja muszę tutaj sobie, o, tego koguta.
małolatami. A wtedy miałeś, a masz koguta znowu.
Mhm. Nie! <laughs> Fu. O, ej, ale...
Takie nowoczesne czesanie. <laughs>
O, dobra, jak tak robię, to nie widać. Bardziej z tyłu.
Musisz tak ustawić głowę. O, tak, nie? <laughs> Widzisz, jak tak zrobisz, to widać, a jak nie, to nie.
O kurde.
<laughs> A ja mam koguty jakieś tutaj?
No siema.
O.
Nie, nie masz, bo ty masz łysą głowę.
Staram się strzyc, golić, tak w ogóle, no. Dobra. Słuchajcie, do roboty. Jest Klaudia, cześć!
Dobra. Koronawirus. Wajgor. <laughs> Koronawirus. Fajnie.
Gdzie jest koronawirus? Gdzie ty to czytasz?
Kwarantanna. No koronawirus, no.
A, no tak, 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 tak. No ale Igor, chyba nie masz wirusa. Trzymaj się w zdrowiu i z daleka siedź w domu, pamiętaj. A czy pan poda dźwięki do Nad pięknym modrym... Tak, podam i film jest w robocie. <clears throat> Jest już zaawansowany.
Muzyki, muzyki.
Tak, kilka. Nexus mi przysłał kilka fajnych melodyjek, także filmy się produkują. Co tam? Muzyki. Tak, muzyki, muzyki. No, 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 no. Dobra. Działamy. Filip, ty do lekcji niestety. Papa. A ja się zajmuję już szóstą klasą. Konkrety. Dzisiaj się chciałem z wami spotkać po to, żeby wyjaśnić jeszcze tym, którzy gdzieś tam nie mieli dostępu, a ci, którzy już grają, to też im się przyda ta wiedza. Powtarzam, że akurat w melodii Nad pięknym modrym Dunajem Nie mamy znaków chromatycznych oprócz jednego. Tego tutaj fisa.
Z której części zwierzątka piszemy razem, a z której oddzielnie?
Tak, to jest fis? Tak, to jest fis. Tu. Więc tylko to jest dla nas niespodzianką. Tej melodii nie można zagrać na flecie, ponieważ jest tutaj na przykład taki dźwięk, niskie H, niższe od dźwięku C, najniższego na flecie.
Razem i z
Niech Pan pozdrowi ich.
Kotami i
królikami.
Kogo?
kotami.
A oddzielnie?
Staruchów czy kogo? Wszystkich staruchów pozdrawiam i młodych, i innych, wszystkich. Są też z nami nawet seniorzy, słyszałem. Pozdrawiam. Z pozdrowień to jeszcze miałem pozdrowić Olka.
Tak, teraz tu.
Olek, niestety nie używam kamery, ale dzięki za szczere chęci.
61, 2.
Kamera wprowadzała szumy w dźwięku.
Zapisz w zeszycie wyrazy z nie.
Ponawiam swoją prośbę z poprzedniej lekcji. Jak wieczorem może pogadamy, może coś ustalimy.
Ułóż z nimi jeden znak.
Także muszę niestety instrument trzymać znów na kolanach.
Gdzie jest zeszyt?
A Maćkowi dzięki za nową myszkę.
Tu jest zeszyt. I tu ma
Powiedział, że mi się przyda, żebym lepiej prowadził kanał i żeby służyła wam, dzieciom.
Ja jest To jest czarne.
Dobra, <clears throat> jedziemy teraz tak. Melodyjka. Na flecie nie gramy nad pięknym modrym Dunajem. Pokazuję, jak zagrać na klawiszach. I już bierzemy go na kolanko.
I tu jest dzik, a nie dzik.
Żeby mi się czasem katarem od Filipa nie zaraził.
Ukreskowane.
Tak, tutaj książeczkę, bo nutki są najważniejsze. Dobra.
Muszę dopisać na pewno.
Widzimy, tak? A, Nexusa i resztę, dobra. Pozdrowię Nexusa i resztę, tak, dzięki, dzięki.
Teraz tak. Kiedy ktoś dziecko ma okrągłe.
Dobra. Dzień dobry, lisiasty Foxy.
Weź linijkę.
Cześć.
Weź linijkę.
Dobra. Jak nie kojarzę jakiegoś pseudonimu, to napiszcie mi, skąd jesteście, czy z naszej szkoły, czy z innej, ok? Nad pięknym modrym Dunajem. Dźwięk C. Przypominam, że przed dwoma czarnymi leży C. W tym utworze najniższy dźwięk to niższy od tego C, czyli H po lewej stronie. To jest ten dźwięk, który nie pozwala nam tej melodii w całości zagrać na flecie.
Teraz myślisz,
Z niespodzianek zamiast F gramy Fis.
I jest jeszcze najwyższy dźwięk do pokazania, dźwięk E. Czyli mieścimy się od tego H po białych, ale zamiast F gramy Fis i kończymy na E.
Tata pisze.
A, Foxy to Szymon. Kłaniam się, kłaniam, Szymonku. Cieszę się, że jesteś. Oglądasz. Ty jesteś bardzo pracowity chłopak. Podziwiam twoją pracowitość.
Proszę.
Więc oby tak dalej. Pracuj, pracuj, jesteś dzielny. Gramy. Nad pięknym modrym Dunajem. Zaczynamy od C.
Powolutku. Zasady pisowni. Filip, powoli i ładnie, bo ty marzesz. Nie. Nie musicie.
Tu jeszcze jest F, bo tu nie ma krzyżyka. Teraz jest to H.
Poczekaj, poczekaj.
Tutaj jest też F, bo też nie ma krzyżyka.
Czy.
Przepraszam, H teraz miało być. E. Błąd. Mój błąd.
Dobra, teraz tak. Szósty, nie trzeci. Tata tak powiedział. Szósty. Masz trzeci.
I teraz uwaga.
Teraz tak. Przepisujesz wszystkie.
F, bo nie ma krzyżyka. Długie A i nie gramy tutaj A dwa razy, chociaż w nutach jest dwa razy A, ale jest te dwa dźwięki A są połączone łukiem legato. Między nimi nie ma przerwy, więc gramy jeden dźwięk odrobinę przedłużony. I teraz następuje to F z krzyżykiem, czyli Fis, G i skok wysoko na E2.
Filip, a jak się przenieść zdjęcie? Filip, jest błąd ortograficzny. No to jak wiesz, to musisz to zmazać. Nie. To jest podstawa. Żeby to zrobić dobrze, bo to są
Dobra. <clears throat> Patrzę w komentarze. Dzień dobry, dzień dobry, Tymoniewski. Tamara coś chciała powiedzieć, ale się wycofała. Cześć Wiktor, Wiktor, kłaniam się. Jest odnośnie tego film na kanale. Tak, jest o tym, ale wiesz co, no dzisiaj lekcja online i postanowiłem zrobić powtórzenie. W związku z tym, a co do Jeziora Łabędzie, to jeszcze wam podpowiem. Bo też zahaczę i coś nowego będzie w tym Jeziorze Łabędzim. Dobra, widzicie, że na razie gram do góry nogami. Po kwarantannie chyba zostanę mistrzem gry do góry nogami. Nie no, żartuję, mistrzem to nie będę, bo są dużo lepsi ode mnie i znakomici muzycy, ale o tym może kiedy indziej prywatnie. Gram jeszcze raz, uwaga. Pomyłka znowu. G.
Zaraz ci dam.
Filip, weź no tam. Filip. Nie przeszkadzaj mi. No, dobra. Trochę takie było. Pan jest najlepszy. <laughs> Dzięki. Pan jest najlepszy. Krzysiu pozdrawia wszystkich i dzięki, dzięki wzajemnie. Słuchajcie, no trochę mnie tutaj jeszcze niektóre rzeczy rozpraszają. No i to, że do góry nogami, to po prostu trochę mnie nie odpowiada mi po prostu. No, nie będę już się uzewnętrzniał na ten temat. Jeszcze raz spróbuję. Światełko jeszcze mi przeszkadza tutaj. Książkę troszkę trzeba podeprzeć. No. Dobra. O, może teraz będzie lepiej. Bo mi światło z balkonu robi odblaski na książce. Dobra. Jedziemy jeszcze raz.
No, były dwa błędy chyba, ale wybaczcie, już nie będę przedłużał. To tyle z tej melodyjki. I teraz tak, króciutko wam powtórzę. Jezioro łabędzie na flecie. Na flecie macie w moim filmie. Jezioro łabędzie flet. Obejrzyjcie sobie z tamtego filmu. A Jezioro łabędzie chciałem wam zagrać na klawiszach, ponieważ pamiętacie mój list do rodziców? Jest związany z tym, że niektórzy nie mają fletu, albo zapomnieli, albo się zniszczył, nie mogą wyjść, nie mogą kupić. Niektórzy mają klawisze. Wprowadziłem taką swobodę działania, wolność. Jeżeli Jezioro łabędzie chcesz zagrać na flecie, grasz na flecie. Jeżeli chcesz na klawiszach, zagraj na klawiszach. Nie masz fletu? Zagraj na klawiszach. Jak masz flet, twój wybór. Albo tak, albo tak. Dobra, Jezioro łabędzie ustawiam sobie. Dobra. Jeszcze patrzę w wasze gadki. Znaczy też w czat, przepraszam. Ale pan sobie radzi. No jakoś sobie radzę do góry nogami. Czy będzie zapis live? Tak, będzie ten zapis, zostawię go. I będzie można wrócić do tego. Tak, tylko polub. Polub, tak. Ja lubię takie lajki i łapy w górę. To to samo? Lajki, łapa w górę?
Jest łapka w górę i like.
Ale like to jest to samo, co łapka w górę?
Mhm.
Aha, no to git.
Jeszcze się uczę. Walaj. Posuń się tu. Teraz musimy zrobić tak. Ciach, bęc. O. Bo mi naciskasz, Filip, uważaj.
Nie naciskam cię.
Bo mnie tu... No jak naciskasz, to tu noga mnie boli wtedy.
A, że tak. A, no to o, daj, o.
Tu, o. No, ona to by tak, no. Oja, oja, oja. No, nieźle, nieźle. Dobra, jesteśmy. To jest C. O, już Lisiasty dał. Dzięki, Lisiasty. Ja umiem już grać na flecie łabędzie. No, super. Mi się właśnie zepsuł flet, więc pan mnie <laughs> ratuje. Good, good. No, dobra. Słuchajcie, do rzeczy. Jezioro łabędzie na klawiszu. Zaczyna się... Aha, niespodzianki. Też jest krzyżyk przy F, więc zamiast F gramy fis. Jest tam fis? Jest tam jedno fis. Jest repetycja i wolta. Może wam powtórzę, przypomnę, co? Gdzie wy jesteście? Jak się... Źle. O, tak będzie lepiej. O. Jak zaczynamy, gramy tu, gramy tu, przechodzimy tutaj. Dochodzimy dotąd, to jest pierwsza wolta, wchodzimy na pierwszą woltę. Repetycja przenosi nas od początku. I jak dojdziemy za drugim razem do pierwszej wolty, to omijamy pierwszą woltę i gramy drugą woltę, czyli ten jeden dźwięk. Tak?
Du, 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 du.
Dobra.
Du, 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 du.
Melodyjka. Dźwięk H. Miau, ha, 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 ha. Ja, ra, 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 ri, ra.
Inspektor Junior.
Dobra. Uwaga. No Filip, nie, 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 trochę niżej, Filip, trochę tak, o.
Ja trzymam.
Bo ja muszę tu jeszcze mieć drugą ręką, bo ja na dwie ręce gram.
Mhm.
Wiesz?
Wiem.
No.
Git. Git.
G, dobra. H. Jedziemy.
Du, du, du.
H. E, Fis, G, A, H, G, H, G, H. Gdzie jestem? Tutaj, aha. E, G, E, C, G, E. To już jest pierwsza wolta. Długie E, bo połączone z drugim dźwiękiem. I gramy tylko jeden dźwięk E długo. I kończy się pierwsza wolta. A, G, Fis. I od początku melodyjka. H, E, Fis, G, A, H, G, H, G, H, E, G, E, C, G i druga wolta E. I koniec melodyjki. Teraz spróbuję bez gadania troszkę szybciej. No, od H, tak? No, coś w tym stylu. Trochę spowalniałem na koniec. Wybaczcie te niewygody. Tak wygląda ta melodyjka. Jeżeli chcecie, możecie wrócić do tego. Koniecznie posłuchajcie Jezioro łabędzie z internetu. Linki są dostępne u mnie w dzienniku. Jakby czegoś brakowało, piszcie do mnie. I tyle. Co za parę odcinków?
Ja już muszę iść. Do widzenia.
Co?
To parę odcinków na
Nie wiem, o czym oni jeszcze piszą. Muszę tu się skupić trochę. W sensie, na kto czekaj, nie wiem, o co chodzi.
Nairobi umrze? Nairobi umrze.
Krzysiu, który odcinek? W sensie, na którym jestem. Co?
To pewnie o czymś innym tym nie.
Czekaj, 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 czekaj. Muszę przeczytać wcześniej, przeskrolować. Umiem już grać, ja już dałem. Aha, dzięki, tak. Też lubię łapki w górę, no. Lisiasty, przyślij mi swój kanał, to ci będę lajkował, nie? Ja muszę na klawiszach. Dobra, no Igor, no spoko. Damy radę na klawiszach. Będziesz miał problem, to pisz do mnie. Stream pana Wojtka, dom z papieru. Co to znaczy dom z papieru?
Dom z papieru to jest taki, nie wiem, horrorek czy co, nie wiem, ale tu w telewizji jest reklama, że jest jakiś film Dom z papieru na tym,
Horror? Muszę sprawdzić. Nie wiem, bez lokowania produktu.
na...
Już chyba wiem, o jaki kanał ci chodzi. Mój kanał Dom z papieru.
No właśnie myślałem tak, no. Dobra. <clears throat> Tak, tutaj komuś pousuwały się automatycznie rzeczy.
Ojej.
Ponieważ chyba coś pisał nieładnego.
Nick box.
Jak widzicie, że coś jest usunięte, to niestety musi być zatrzymany, utrzymany w dyscyplinie i go staramy się wycinać. I najlepiej nie próbujcie takich rzeczy.
Do widzenia, chodź.
Chyba właśnie wczoraj zacząłem czwarty sezon. Dobra. Ja już muszę jej... Aha, dobra, Papa Maja. Dobra, seria, bla, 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 nie, to seria, bla, wielki napad na bank? Co to komedia?
No i właśnie to, no to jest
Tu lekcja, no właśnie. Nie gadamy o serialach, tylko to jest lekcja.
to jest wielki napad.
Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się widzimy niedługo. See you online.
Ja mogę wyskoczyć z bronią.
Z bronią? Trzymajcie się w zdrowiu i
Na następny odcinek możecie się przygotować. Będzie napad.
napad. Dobra, ja przygotuję jakąś broń. Cześć, see you online. Łapy w górę, subskrypcje i tak dalej. Tak, bo co?
A teraz no subskrybujcie kanał i dawajcie łapki w górę i no. No i tyle.
I idziemy się uczyć. Pa, pa.